Cześć, witajcie, tutaj Suert, no i gramy dalej w Dead Space. Mamy misje kolejne. Ciężko mi uwierzyć, że Ishimurze skończyło się paliwo. Ten lot nie trwa dość długo, by mogło do tego dojść. Albo przewody paliwowe są odłączone, albo stało się coś bardzo złego. Ponownie napełnij silniki paliwem. To musimy w tej chwili zrobić, a potem będziemy musieli uruchomić centryfugę, ale wszystko po kolei. Kolejna fajna miejscówka. Gra naprawdę jak na te lata wygląda bardzo, bardzo dobrze. Mi się mega podoba ten klimat tutaj, który panuje. Ten jest podejrzany typ. O właśnie. Ty mnie już nie wystraszysz. Kredyty mi się przydadzą. Tutaj coś jest. Jeszcze tego chyba nie mogę tutaj zrobić. Przynajmniej nic z tych rzeczy, nic w tej chwili. Ten trupek nie powinien wstać. No idę dobrze, tam jest warsztat, ale okej, tutaj jeszcze ominąłem jakieś pomieszczenie, w którym są skarby, jak widać. Bardzo bym chciał zdobyć jakieś kredyty w większej ilości. Chciałbym ulepszyć kombinezon do kolejnego poziomu.
What in hell is going on here? Danvers! It's Henderson. He's crazy. He's pulling his own teeth out. Henderson, for God's sake! Oh, God. Is he dead? Relax. He's alive. But he hit that door pretty hard. Man, why would he do something like that? I don't get it.
No, przed chwilą słuchaliśmy sobie dziennik audio. Paliwo miotacza, schemat. Dobra, schemat się przyda. Może kiedyś będziemy używali tego miotacza. Chyba wszystko, co miałem tutaj zrobić. Idziemy dalej. Kurde, odgłosu tego statku to jest masakra. Tutaj mamy warsztat, a tutaj jeszcze coś, dziennik tekstowy.
<clears throat> Dziennik pokładowy Halo F, pilot. Nie wiem, co tu się dzieje. Ktoś powiedział, że statek został zaatakowany. Kto u diabła miałby nas tutaj atakować? Najpierw umarł kapitan, a teraz jesteśmy atakowani? Carmack mówi, że zabił go ktoś z załogi mostka. Nie mogę w to uwierzyć. Cholerny chaos. Nie mogę połączyć się z mostkiem. Z nikim nie mogę się połączyć. Wszyscy biegają, wynoszą się stąd. Chyba powinienem do nich dołączyć. Oj, działo się tutaj działo. Warsztat. Mamy dwa węzły mocy. Chciałem zainwestować w punkty wytrzymałości. Jeden węzeł przydzielamy. Dobra. A drugi wykorzystam na piłę plazmową. Obrażenia mamy. Przeładowanie, szybkość, tu kolejne obrażenia. Jest ta ścieżka dosyć kręta. Zwiększymy sobie pojemność magazynka. Jadę z tą piłą, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mało tych węzłów. No ale o to chodzi, żeby nie było za łatwo. No i mamy już 12. O 2 nam się zwiększyła pojemność. Przyda się na pewno. No nic, ruszajmy. Pomieszczenie do uzupełniania paliwa. Ten trupek raczej nie wstanie, chyba że przyleci ten latający. O kurde. Ten latający go przemienia, tam pobiegł jakiś szybszy gnojek. Sprawdzam <laughs> od razu każdy zakamarek. A to mamy. <clears throat> Nic tu więcej nie ma. Tak to sobie można chodzić wszędzie. O kurde. Ktoś gdzieś jest. Ja pierdzielę. Dziwne głosy. To rozwalę. Energia plazmowa, jasne. Tutaj coś, kredyty też. Tam widziałem jeszcze jakąś szafeczkę. Co mamy w niej? Energię plazmową. No już więcej. Aj, co ja zrobiłem. Więcej już nic nie wymyślę. Dobra. Ruszamy dalej. Tak czułem, że gdzieś się w końcu pojawisz, gnoju.
Upuścił kredyty, chociaż tyle. Stacja kontrolna do uzupełniania paliwa w lewo i w prawo. Awaria wymagana kineza. Na razie muszę iść chyba tam. Chociaż może to przesunę. No, coś niekoniecznie, to chcę się przesunąć. Kurde, bo chyba nie to użyłem. No właśnie. Gdzieś tym pewnie mogę się udać, ale dobra, na razie pójdźmy tu, gdzie nas prowadzi cienka niebieska linia. W mordę. Tu mamy jeszcze jakieś pomieszczenie.
Refueling sequence activated.
Cel drugorzędny zrealizowany. Coś uruchomiłem. Jakieś potężne urządzenie do napełniania paliwa. No ciekawe. Co miałem tutaj zrobić, to na pewno zrobiłem. Teraz mnie prowadzi w dół. O shit. Kurde, jeszcze to małe gówna. O shit. By was szlag trafił. Jeszcze gdzieś tu mogę wejść. Teraz go sobie wezmę. Cały czas mnie prowadzi gdzieś tam, ale co tutaj jest? Zerknę na mapę. <clears throat> Ta mapa też jest tak dziwnie zrobiona. Kurde, może potem tu będę musiał przyjść. <clears throat> O shit. Tu jest powrót. Tu jest powrót, skąd startowałem. Teraz mam otwarte te drzwi. Te jeszcze nie. Średnio, średnio mi się to podoba.
Dobra, i tak będę musiał z nimi walczyć. Czy teraz, czy potem ich załatwię, to już nie ma znaczenia. Ten padł. Ja pierdzielę, ile na niego idzie amunicji. W mordę. Ten szukał kolejnych trupów. O Jesus. Dobra. Idźmy załatwić z tym paliwem sprawę. I tak pewnie będziemy musieli tutaj wrócić. No na pewno. Tak pewnie, na pewno. Jezus Maria, lekka panika jak zwykle. Otwieraj te drzwi, Isaac. Dobra, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Teraz muszę się tam przedostać. Czy coś tu muszę uruchomić? Tak jest. Chyba pojedziemy. Jedziemy w nieznane. Ale klimacik. Pierwsza klasa. O kurde. Co to było? Ja pierdzielę. O shit. Już wiemy, co to było. Za dużo ich. Giń, gnoju. Ja pierdzielę, by was szlag trafił. Ale ich się tu czaiło. W mordę, mogłem w to strzelić, bym ich szybciej wykończył. Energia plazmowa, teraz wszystko potrzebne. Tam gdzieś muszę iść. Tu też jest jakieś przejście. Każdy zakamarek mnie zawsze kusi. Zestaw medyczny. Wezmę go.
Ja pierniczę. Dziennik audio.
Never should have let him live. Never should have let him live. Shut it, Danvers. Shut it! Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck.
Henderson said they were coming. We never should have let him live.
Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out.
No, chłopaki też próbowali tutaj uruchomić maszyny. Zatankować paliwo. Shit. Uciekł. Kurde. Niedobrze, bo na pewno się gdzieś pojawi. Oho. Zwiał gdzieś tu. Ja pierdzielę, ile trupów. Jesus. Zestaw stazy. Ekwipunek zapełniony. Zaraz sprawdzę, czy mogę jej użyć. Odnawia energię stazy, no właśnie. Ten sobie mogę wziąć na zapas. To coś wyciągnę z szafeczki. Energia plazmowa, jasne. Przeładujmy. Kurde, tamten zwiał w tą dziurę. Trudno. Oho, ho, mamy zapis. Będzie ciekawie. Jedziemy z zapisem. Dobra. No, coś leży. Schemat rozpruwacz. Fajnie byłoby to wziąć. Kurde. Średni zasobnik tlenu. Wywalimy to, mały zestaw medyczny. Muszę jak najszybciej kupić, kurde, kombinezon. Pozyskano schemat rozpruwacza, pobierzemy w magazynie, ok. Dobra, i teraz to trzeba chyba uruchomić. Nie wiem, czy coś tu mogę zrobić, czy nie mogę. Co jest grane do jasnej, ciasnej? No bez jaj. No ewidentnie to muszę zrobić.
Ach, ja szukam.
Refueling sequence activated. Sufficient fuel to fire primary engine.
Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell? Oh, false alarm. Thought I saw something.
To on coś może widział, tu pełno się ich kręci. No dobra, procedura jest uruchomiona. Teraz chyba musimy właśnie wrócić tam. Wracajmy. O shit. Oż to gnoj. Ja pierniczę. Pociski pulsacyjne nie chcę, bo mi tylko zapełnią miejsce. Nie używam tego. Jezu. Z której strony? Ja pierdzielę, nie lubię tych małych gnoi. By ich, kurde. Stelaże linowe, dobrze, że nie wziąłem pociski pulsacyjne. Kurde. Już zdecydowałem się ulepszać tą jedną broń, zobaczymy. Coś słychać znowu. A ja mam wracać tędy. No dobra, wracajmy. W mordę. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ja pierniczę. Biegną. No, gdzieś się pochowały. Tamtego, co trupy przemienia w te gorsze odsłony nekromorfów, to załatwiłem. Ale tam już jakiś pobiegł. Gdzieś na bank się będzie czaił. Ty pytanie, gdzie on jest? Już się schował wieśniak. No dobra, idziemy. Jestem tutaj.
No dobra, musimy i tak tu wrócić. To zamknięte w dalszym ciągu. Tutaj mamy ten magazyn. Schemat sobie załadujemy. Paliwo miotacza i rozpruwacz, ok. Tu jest karabin pulsacyjny, wojskowy karabin szturmowy o dużej szybkostrzelności. Pistolet linowy. Rozpruwacz mamy, zdalna piła przemysłowa. Kurde, to może być fajne. No dobra, ale jak będę ulepszał wszystkie bronie naraz, to nic mi dobrego z tego nie wyjdzie. Teraz musimy tam się dostać do windy. Zapiszę grę. No i jedziemy z koksem. Zobaczmy jeszcze, jak brzmi nasza obecna misja. Uruchom centryfugę. Hammond ma rację, jeśli o to chodzi. Statki takie jak Ishimura używają olbrzymich centryfug, aby osłabić przyciąganie odłupanych części planety. Niewątpliwie jest wyłączona, więc muszę się nią zająć i z powrotem uruchomić. O Jesus. Jakaś olbrzymia centryfuga do uruchomienia. No i winda. Winda, z którą zjeżdżamy w dół. Patrzcie, tu się przesuwają pięterka. Zaraz będziemy na miejscu. Oho. Oho. Jest. Ja pierniczę. Coś odleciało tutaj, połamane szafki. Dobra, wygląda na chwilowo bezpieczne miejsce. Mały zasobnik tlenu. Może się przyda tutaj. Zaraz tam wejdziemy sobie. Mały zestaw medyczny. Dziennik audio.
This is Temple. Now the centrifuge is offline. We've got 4 trillion tons of rock hanging off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, the gravity tethers will pull us straight down to the colony. I'm heading in there now to see if I can fix it.
No to już widzimy, co nie działa, jakie jest to istotne, żeby to uruchomić. Ostrza rozpruwacza, no właśnie. Pociski pulsacyjne. Coraz częściej znajduję, kurczę, amunicję do innych rodzajów broni. Stelaże linowe. Tu też stelaże linowe, a tu mamy warsztat. Ale nie mam chyba w tej chwili żadnego węzła, no właśnie. Noż kurde. Nie wiem, zostanę przy tej pile plazmowej chyba.
Dobra, włazimy w te drzwi. Komora odkażająca. Aha, i dzięki temu będziemy mogli przejść dalej dopiero. Proszę się nie ruszać.
Decontamination sequence activated. Please stand by.
Ja pierdzielę. O, tam już się dobija. Dwóch. Trzech. Te drzwi się i tak teraz nie otworzą. Te wieśniaki gdzieś wskoczyły. Ja pierdzielę, otwierajcie te drzwi. Shit. Jeden, ale było ich więcej, bankowo. No właśnie. Jeszcze widziałem tam jednego przecież. Jezus Maria. No ten ładnie zgarnął, jednym strzałem. Weźcie mnie już, wypuśćcie stąd. Ostrza rozpruwacza.
Decontamination sequence complete.
Ach, dziękujemy za cierpliwość. Spieprzajcie. Ładna mi cierpliwość. Co za kurde badziewiaki. Pociski pulsacyjne, dziękujemy. Gdzie my jesteśmy na mapie? No mamy do tej centryfugi trochę. Tam jest gdzieś też stacja zapisu. No, musimy iść. Pokazuje nam tam, a czy to jest różnica, gdzie my pójdziemy? Chyba idzie naokoło w ogóle. No jakby nieistotne. Patrzcie, jakbym tu nie poszedł, to nie znalazłbym kredytów i węzełka mocy. Czyli jednak warto było tu przejść. Kurde, co to za dziwny twór, zobaczcie. To wszystko jest czymś tutaj porośnięte. Tak jakby jakąś żyjącą materią. No po prostu ekstra. Dobra, mamy węzeł mocy. Będziemy mogli ulepszać dalej.
Tutaj jakieś porozwalane, też pełno krwi. Ja pierdzielę. Coraz ciekawiej. Żywa materia, oni coś przywieźli z tej planety. Mówią na to znak. Pociski pulsacyjne, dziękuję. Złoty półprzewodnik, to bym wziął, bo to jest warte trochę kasy. No dobra, wyrzucimy. Mamy średni zasobnik tlenu mały. Wyrzucę ten mały. Spróbuję wziąć ten złoty półprzewodnik, dobra. Możemy iść dalej. Są drzwi. I mamy zapis. Co tutaj jeszcze mamy? Średni zasobnik tlenu. A, czyli tutaj tlen będzie potrzebny. Będzie się tutaj działo wejście do centryfugi. No ja tu sobie zapiszę. Tą centryfugę sobie zostawimy na kolejny odcineczek. A w tym to wszystko, moi drodzy. Trzymajcie się. Cześć!